Szczęść Boże, coś wam powiem. Prawo jest mądrością. Mądrość jest sztuką bycia człowiekiem, sztuką dobrego życia i dobrego umierania. I można dobrze żyć i umierać tylko wtedy, kiedy przyjęło się prawdę i kiedy prawda wskazuje nam drogę. Takimi słowami wprowadza nas w rozważanie papież Benedykt. Bowiem Jezus nie przyszedł znosić prawa, lecz je doskonale wypełnić. Nie przyszedł też przeczyć słowom proroków, którzy zapowiadali Jego przyjście, lecz stał się potwierdzeniem, że ich słowa były prawdą. Niestety człowiek do wniosków i zmiany decyzji dochodzi zbyt późno, kiedy mleko się już rozlało i nie ma odwrotu. Wszelkie przepisy, które w życiu napotykamy, staramy się jakoś obejść, poczynając od drogowych, przez finansowe i prawne, no i na bożych kończąc. Za każdym razem interpretujemy je po swojemu, żeby nam było jak najłatwiej. A czy uczciwie i mądrze, to już jest inna kwestia. Czy łamanie Bożych praw oznacza, że nie kochamy Boga? Raczej na to tak wygląda, bo jak pisał święty Jan w liście, to miłość względem Boga polega na spełnianiu Jego przykazań, a przykazania Jego nie są ciężkie. To w czym tkwi problem? Miłość nie jest tylko samym uczuciem, ale prosi o czyny. One mają wynikać z tego podwójnego prawa miłości Boga i człowieka. Który nie zachowuje przykazań, ten jest kłamcą. Nam nie jest to potrzebne, by żyć w oddaleniu od prawdy i o Bogu i o sobie samym. Dzisiejsza Ewangelia jest nam potrzebna, by właśnie myślenie o Jezusie uporządkować. Bóg, przemawiając do swojego ludu, który też był oporny w tym poddaniu się i prowadzeniu, w jakiś sposób dał podwaliny pod chrześcijaństwo. On jest cały czas tym samym Bogiem, który troszczy się o człowieka od samego początku. Nikt nie może powiedzieć, że Bóg Nowego Testamentu jest zupełnie jakimś innym jakby wcześniej. Jakby tamten był bardziej surowy, wymagający, niedostępny, a od czasu przyjścia Syna Bożego złagodniał. On ciągle mówi nam to samo. Ja jestem waszym Bogiem przed, w trakcie i po skończeniu świata. Moja miłość jest trwała i wieczna, mocna i gotowa do dzielenia się dobrem. A zasady mają uporządkować nasze życie. Gdyby usunąć wszelkie przepisy, to jakby wyglądał świat? Każdy by robił co chce i zamiast porządku byłby wielki chaos. Właśnie ten chaos Bóg okiełznał na początku i poustawiał wszystko na właściwym miejscu, a człowieka postawił najbliżej siebie, byśmy mogli odczuwać Jego serdeczność. Przyjście Jezusa jest właśnie ukazaniem nam, jak bardzo ważna jest ta bliskość Ojca przy dzieciach. Jego zaufanie i wola wypełnienia wszystkiego, co zostało zapisane, ma nas przekonać, że nawet przy jakichś dramatycznych sytuacjach wyjdziemy z nich zwycięsko. Tak właśnie mamy spojrzeć na mękę, śmierć Jezusa, a po nich na zmartwychwstanie. Syn Boży wycierpiał i oddał życie, ale powstał zwycięski.
Jezus jest tym, który przyszedł wypełnić prawo i jednocześnie dodać do niego więcej naszego ludzkiego serca, aby sam przepis nie obrócił się przeciwko nam. Suche i zimne wypełnianie prawa nie ma sensu, jeśli nie ma w nim bijącego i żywego serca. Prawo bowiem ma nadawać głębszy sens naszemu życiu, żebyśmy nie byli tylko wypełniaczami prawa. W ten sposób ono zamiast służyć człowiekowi niszczy go i nie daje szans dla naszego osobistego i społecznego rozwoju. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.